Hej, cześć, witajcie widzowie w kolejnym odcineczku z Brawl Starsa i dzisiaj zagramy sobie Angelo, ponieważ mamy widzowie na nokaucie mutację w końcu i właśnie na to czekałem. Mamy tylko dwie godzinki trzydzieści sześć minut właśnie na ten tryb i słuchajcie, jeżeli chodzi o tryb knockout, to Angelo idealnie widzowie na to siedzi. Mamy te trzy strzały, które bardzo łatwo można w kogoś walnąć. Gorzej jak będzie jakiś tik mm, i tak dalej, ale zobaczymy. Zobaczymy jak pójdzie. Jeżeli chodzi widzowie o aktualną ofertę, to na przykład jest taki piękny robot Spike, no ale wiadomo, ja Spike'iem nie gram na razie, mam dużo skinów do niego, znaczy dużo skinów, wiecie o co chodzi, jakby tutaj wydaje mi się, że skinów, no jak na to, że nim w ogóle nie gram, to i tak mam dużo, widzicie? Także naprawdę sporo tego jest. Tutaj kupa Spike, no wiadomo, Spike kupa. Ostatnio grałem na niego, śmiesznie to wyglądało, ale zanim przejdziemy widzowie do odcineczka, to sponsorem dzisiejszego odcinka jest eneba kropka com i słuchajcie, dzisiaj mam wam giga info dla powie- do powiedzenia, bo słuchajcie, od dziesiątego do dwudziestego maja macie specjalny kodzik na gierki i słuchajcie, na przykład wziąłbym sobie Minecraft Legends Deluxe i tutaj bierzemy oczywiście to tańsze, najniższa cena, cyk, kup teraz i słuchajcie, w tym momencie trwa taka promocja, że mamy kod dla Polski, Poland, słuchajcie, dziesięć i możecie sobie jeszcze obniżyć cenę, czyli generalnie czterdzieści dziewięć czterdzieści jeden za Minecraft Legends, więc na pewno tutaj widzowie mega taniutko. Oczywiście widzowie nadal też dostępne są tutaj promocyjne gemy z bonusem i dodatkowo z cashbackiem, słuchajcie, możecie sobie później znowu kupić te gemy, także jak najbardziej Brawl Stars, czy na przykład Stumble Guys, wszystkie gierki, które są widzowie na doładowania, są dostępne na tej stronie, także zapraszam do linków w opisie. Pamiętajcie o kodzie Poland dziesięć, żeby sobie wbić po prostu kodzik na jakąś gierkę i mieć ją jeszcze taniej niż same tutaj ceny, które są po prostu już i tak mega tanie. Jeżeli chodzi o baza, to za chwilkę będzie hypercharge widzowie i będziemy mogli przetestować Godzillę. Dostałem też filmowca baza, jak grałem rankedy, bo uwaga, grając rankedy ostatnio wbiłem prawie legendę trójkę, czaicie? Dosłownie. I źle też mówię, bo ja już gram cztery miesiące, ja myślałem, że dwa i pół, także nie wiem, jakoś to tak ten czas leci widzowie. No ale mamy brązowy, srebrny, złoty, diamentowy, mityczny, legendarny trzy już prawie był, no niestety się nie udało. Dalej będziemy próbowali i widzowie, może mistrza wklepiemy w tym sezonie. Na pewno pod koniec sezonu się opłaca grać, bo już nie będzie tych takich wariatów totalnych, którzy wiecie, tych prosów, którzy wbijają ponownie. I teraz tak, jeżeli chodzi o ten odcinek, widzowie, zostawcie łapę w górę, zostawcie suba z dzwonem oczywiście i ciśniemy nabić dropy, widzowie. Aktualnie skin do Shelly ze Squad Buster, który mamy dostać za darmo, za trzydzieści milionów rejestracji, widzowie. O nie no, Ruffs i Rico, oni cały czas odbijają od ścian jak wariaci, nie? Więc może być trudno, my też mamy Rico. Dobra, zobaczymy jak to pójdzie, widzowie, ale zakładam. Właśnie oni dali Ruffsowi coś takiego, że to lata po mapie, czajcie? I jak ktoś popikuje Ruffsa z Rico, to wtedy takie coś się dzieje, nie? I nie wiecie, dosłownie wy nie wiecie, co się, co się tu dzieje. Tu po prostu latają wszędzie pociski, nie? Jak ja wbiłem na Angelo na napad, Na napad chyba to było. I wtedy, no, wiecie, mega ciężko, bo tutaj wszędzie coś lata. Ten Ruffs tutaj siedzi, patrzcie tego Ruffsa, dziada jednego, dobra, mamy go. No nasi lepiej grają, ale tak jak mówiłem, zostawcie łapę, zostawcie widzowie suba, bo naprawdę staram się tutaj codziennie nagrywać, chociaż wczoraj no, miałem taką załamkę, bo grałem te rankedy, chciałem wbić bardzo wysoko, no i się tak poddałem dalej, wiecie, żeby, no nie nagrałem nic po prostu, także niestety widzowie się nie udało. Okej, siedźmy w naszym bagnie i spróbujmy gdzieś tam walnąć. No tutaj to jest granie na zasadzie, o, dobra, mamy go. Mamy Rico. Także no, jak widzicie, Angelo jest naprawdę przepotężny, jeżeli chodzi o granie nim właśnie w taki knockout. Patrzcie, te trzy strzały zawsze jakiś trafi. Mi się wydaje, że zawsze jakiś trafi. Na pewno lepiej grać Angelo na mutacji niż bez tej mutacji, nie? Więc tutaj mi się wydaje, dobra, Ruffsa, czy ja chcę grać z Ruffsem? Dawaj Ruffs, gramy. Jeżeli będziesz chciał, to gramy, bo Ruffs jest naprawdę mega potężny, widzowie. No generalnie ten, ten psiak, nie wiem, to jest chyba pies, nie? Jakiś pies kapitan. No i też tam grają naprzeciwko Ruffsem. No nie dziwię się, bo każdy już skumał, że Ruffsa jest mega łatwo wbić. On ogólnie nie był jakiś mega grany, ale jak jest mutacja, widzowie, to jest bardzo często grany. Patrzcie, bo on wtedy odbija te pociski i one się odbijają po kilka razy od ściany. I to naprawdę jest totalnie chore, co ten Ruffs potrafi zrobić. My oczywiście dojedziemy tutaj Meg. Dobra, dojeżdżamy ją, mamy. Dobra, widzowie, teraz szybko Broka. No, mamy problem, mamy problem i to nie mały. A moje ziomki są już wywalone. No nie, no najgorzej, ja tu Meg rozwaliłem, a oni się wywalili po prostu, ale widzowie lipa. Dobra, podejdźmy sobie tak. Nie, ominęło go, czajcie. Dosłownie go ominęło akurat. Dobra, lecimy, lecimy dalej. Mamy, mamy to widzowie, <laughs> mamy to jakoś, nie wiem jak. Ja nie mogę, patrzcie co Angelo robi, nie? Właśnie o tym mówiłem, że Angelo jest giga O P, giga O P, nie? Ja właśnie wykierowałem widzowie ich, znaczy jeszcze nie wiem czy wygram. Ale na pewno grubo tutaj widzowie zrobiliśmy. Dobra, lecimy z nim, lecimy z nim. On się tu gdzieś chowa. Dobra, uwaga, uwaga. Mamy to, widzowie, chyba to... Znaczy chyba to mamy. Okej. Dobra, mamy to. No dosłownie rozwaliłem trzech na jeden, widzicie to? No potężny Angelo, potężny, aż mi zaklaskali tutaj, dzięki bardzo. Zobaczymy jak dalej pójdzie. No aktualnie troszkę panowie się nie wysilili, ale mam nadzieję, że tutaj ogarną. Dobra, mamy go. I została Meg. Meg to już formalność, bo ona tutaj sama nie da rady. Meg ma jakiś boost, w sensie ma jakiś tam dodatek. Już chciałem sobie ulta wrzucić i ją postrzelać tak szybko. Dobra, no w sumie ten Ruffs mój nie jest jakiś tam najpotężniejszy. Patrzcie, zrobił zero jeden, no więc tutaj wiadomo, ale dobra, gramy jednak widzowie solo. Zobaczymy jak pójdzie. Niech nam dobiera randomów cały czas, także będzie jeszcze ciekawiej. Mamy jajco potworne, pięćdziesiąt punktów zadymiarza, dobra. No i Angelo już miałem tak naprawdę na dziewięćset dziesięć widzowie, więc to co ja teraz gram, to i tak jestem do tyłu, nie? No niestety, wbiłem prawie widzowie dziewięćset pięćdziesiąt, to już by była dwudziesta dziewiąta ranga, no ale jak widać, teraz knockout oddaje, nie? Jak mamy knockout z modyfikatorem, to Angelo widzowie musi być grany. Mamy Rico.
Mamy Piper i El Primo. El Primo to łatwo będzie porobić. Nie wiem, co on ma na mutacji. Coś tam miał, że chyba z tym skokiem. Jakieś takie dziwne rzeczy miał. Dobra, zobaczymy, widzowie. Na spokojnie. El Primo tutaj rzuca. My teraz podchodzimy do nich. Patrzcie, co robimy. I mamy, mamy. A nie, no El Primo akurat. Kurde. Bo chciałem, żeby w Piper to wleciało, a wleciało w El Primo. Jakby trafiło w, w Piper, to już by nie żyła, nie? sto procent. Dobra, dojeżdżamy, dojeżdżamy, widzowie. Mamy Rico. Dojeżdżamy dalej, dojeżdżamy dalej. O, nie trafiło jej. No nie, no gościu, dobra, udało mu się. Ja odwaliłem, widzowie, miałem ją tak łatwo do porobienia. Jeszcze nie umiem tutaj troszkę. Dobra, lecimy, lecimy. Chowajmy się tutaj i wyskoczymy na tego El Primo może. O, właśnie o to mi chodziło, żeby na niego wyskoczyć. I teraz tak, widzowie, my robimy tutaj ładowanko. O nie, niedobrze, niedobrze. No ten, aj, ten El Primo to bardzo się rzuca. Dobra, chyba wiem, co on ma na tej mutacji. Że on ten skok ma więcej? W sensie częściej? Albo coś takiego? Dobra, jednak powiem wam, że najgorzej to mi się gra na El Primo. Tak szczerze, myślałem, że będzie okej. A tu się okazuje, że właśnie El Primo najwięcej mnie porobi. O, oje! Aha, okej, okej. Dobra, jakby mi się wydaje, że Rico jest najlepszy z mutacji. Wiadomo, jeżeli chodzi o Angelo, okej, jest super, ale widzowie, to co tu się dzieje, jeżeli... Wiecie, bo problemem jest jedno. My to przegramy z jednego powodu, że mają Primo, który rozwalił nam wszystkie krzaki, bo wtedy oni wiedzą, gdzie my jesteśmy, nie? Więc tutaj okej, okej, wiadomo, to było przegrane, ale to dlatego, że właśnie chłop rozwalił wszystkie krzaki. No bo gdzie się mamy schować? Oni nas widzą i po prostu sobie odbijają i nas rozwalają. To akurat było bardzo niemiłe, nie? Mega, no to mi się wydaje, że też będzie ciężko jednak, bo bardzo dużo jest Rico, nie? Każdy gra tego Rico i ciężko jest wtedy coś zagrać. Może jak będzie inna mapa z knockoutem, to będzie to lepiej szło, bo... Widzicie, widzowie, co Rico robi? No właśnie. Ten tutaj nasz też stoi, też nawala i te pociski latają po całej tej mapie. To jest totalnie chore. Jednak widzowie, no powiem wam, że tutaj najlepiej to się wbija teraz Rico i Ruffsa, nie? To jest chyba, są chyba dwie najbardziej szalone postacie na, na tych mutacjach. Tak mi się wydaje, że one są takie najbardziej, no powalone. Patrzcie tą Shelly, ona musi się chować, ona nie wie co robić. No na pewno jak poczekają na strefę, to będzie najlepiej, a ten Rico nie powinien strzelać teraz, bo zaraz go dojadą. Te strzały, widzowie, one latają po całej mapie. Nie jesteście w stanie za dobrze się bronić na Angelo, no bo mogę wyskoczyć i tak dalej, ale ciężko jest tu cokolwiek zrobić. Ja nie wiem, czy im to wyjdzie. Jeżeli Shelly nie dojedzie ich jakoś mocno, no to Rico chyba zaraz padnie. Chyba, zobaczymy. Dobra, na razie to jakoś idzie. Dawaj, dawaj tego Ruffsa, dawaj. No ta Shelly zaraz dostanie niestety, się to odbije w nią. O, odbija się, weszła w to. Idealnie w to weszła. Także widzicie, no tutaj jest granie pomiędzy Rico, Ruffsem i tak wiecznie. Nie? To jest po prostu szalone. Dobra, spróbujmy jeszcze raz. Może inaczej zrobimy. Może zrobimy takie granie... Nie wiem, te mutacje, widzowie, ja się cieszę, bo jest fajnie, ale powiem wam, że nie, no niekiedy te mutacje są chore totalnie.
No, co on robi? No po prostu wali wszędzie, nie? To cała mapa się po prostu trzęsie od pocisków, widzicie to? No i jakby... Gdzie ja mam, widzowie, uciekać? Patrzcie to. Jak ja mam H P na ładowanie? Okej, nie mam pytań. Ruffs i Rico w teamie? Dead. Totalnie, widzowie, dead. Deaduwa. Nie, nie da się. Po prostu się nie da. Ja nie wiem. Widzicie to? Nic nie mogłem zadać. Ten kieł też nic nie robił, bo on po prostu sobie wbił do gry. To chyba działa tak, że klikacie graj, trafi się Ruffs i Rico w waszym teamie, wygrana. Jak się nie trafi, przegrana. I tak cały czas. Coś mi się wydaje, że to jednak tak wygląda. To jest straszne. Naprawdę. No co tu się odwala? No ten Poco z Brokiem to już łatwiej będzie wygrać, ale jeszcze Rico znowu mają, nie? Także cały czas każdy gra, w ogóle każdy gra tego Rico, który jest tym świetlikiem. Nie wiem dlaczego. Jakoś tak po prostu zawsze to widzę. Dobra, spróbujmy. No już idzie, już idzie, już strzela, widzicie? Już odbija te pociski. No i to leci wszystko we mnie. Ja, ja nie jestem w stanie tego jakoś, wiecie, dobrze ominąć. Bo to cały czas tutaj leci. Także powalone, powalone po prostu. Angelo jest powalony, ale wcześniej, ja nie wiem, czy to ludzie teraz ogarnęli o tym Rico i Ruffsie, że wcześniej nikt tego nie grał, bo powiem wam, że jak wcześniej wbijałem tysiaka na Angelo, to nikt za bardzo nie grał tego Ruffsa z Rico i były takie meczyki, że wiecie, Piper była, nie, i tak dalej, także łatwo było w miarę to wygrać, a teraz jak jest ten Ruffs i Rico, jak ja go mam w teamie, widzicie, no to wtedy wygramy. Wtedy wygramy wszystko, ale jeżeli mamy w teamie coś innego, a tam mają Ruffsa Rico, no to przegramy. No to jest takie chore, nie? Uwaga, uwaga. Uwaga, panowie. No nie doleciało do niego niestety. Dobra, lecimy tutaj. Troszkę w te kulki wpadnę. Dobra, nawet nie troszkę, bo bardzo. No powiem wam, że to jest totalnie chore, nie? Naprawdę, to jest totalnie chore, co tu się dzieje. Jedyne co widzę, to że Ruffs i Rico rozwalają całą mapę. Mi się wydaje, że jakbym miał jakiegoś ziomka, który jest Ruffsem Rico, to wtedy mógłbym z nimi grać na luzie, bo wiecie, po prostu byśmy wszystko wygrywali. No nie wiem, tak to testuję, ale jak testuję te mutacje dzisiaj, to to naprawdę jest chore. Jak tak sobie o tym pomyślę, to naprawdę straszne, jak tutaj się odwala, nie? Nie jest jednak to takie proste. Tutaj mają Angelo, okej, tutaj jest ciekawie. No i ten Stu, który cały czas może nawalać sobie, wiecie, on może cały czas lecieć do przodu, nie? W sensie cały czas może przeskakiwać, o właśnie o tym mówiłem. Także jest to powalone. Dobra, lecimy, lecimy z nim. Lecimy, lecimy i mamy go. No właśnie chciałem go tak dojechać, wiecie, takimi <laughs> autostrzałami, bo naprawdę. Ej, ten ziomek nie przyjął zaproszenia i tak z nami gra. No powinien tym Ruffsem grać z nami, to byśmy wszystko wygrali. Bo to naprawdę jest dobrze grane. Ja też potrafię zagrać, wiecie, że się nie wywalę. Jeżeli będę miał takiego Ruffsa, to już w ogóle.
Dobra, mamy go. No i tyle. Więc tutaj ziomeczek powinien z nami grać, moim zdaniem. To byśmy daleko zaszli, wiecie? Bo Ruffs z Rico byłby okej. Zobaczymy, może... O, teraz przyjął, widzowie, teraz przyjął. Dobra, tu gramy. Zobaczymy, czy się uda. Jak przegramy, no to myślę, że wtedy po prostu to już zostawię tak poza nagraniem. Będę musiał tego Angelo jakoś spróbować wbić, bo wiecie, no nie chcę was tutaj też zanudzać, ale tu co wam pokazuję, to naprawdę, jak widzicie, no tryb jest szalony i większość osób, dlatego się opłacało w sumie na początku grać tym Angelo, tylko że ja miałem wyjazd, dlatego nie miałem jak. Bo gdybym na początku już grał, to bym szybko wbił, kiedy ludzie jeszcze, nie każdy miał te mutacje, nie? Teraz już dosłownie prawie każdy ma mutację, no co sprawia, że jest mega trudno, nie? Jest mega trudno tutaj sobie to ugrać. Dobra, tutaj poziomka musimy wjechać, on gdzieś tam jest, no <laughs> właśnie, także Ruffs go totalnie dojechał, widzowie, nie wiem, dla mnie to jest chore. Jak mamy Ruffsa i Rico, to serio to jest, no, no to jest nienormalne akurat. Dobra, tutaj ziomek mnie bije trochę. Dobra, strzelamy w niego. O, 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 a, dobra. Trzeba omijać tego Rico, trzeba omijać. Dobra, gdzie jest ten ziomek? Tu jest. Dobra, mamy go. Bardzo ładnie, bardzo ładnie, panowie. Właśnie o to chodzi, żebyśmy grali razem. Po co grać osobno, jak tu tak dobrze idzie, nie? Widzę, że chcą grać dalej chyba. Dobra, grają dalej. No to ja coś spróbuję wbić, zobaczymy, ile wbijemy. Czy może jednak przegramy. Dobra, widzowie, małe podsumowanie, dziewięćset dwadzieścia sześć pucharków, czyli całkiem nieźle. Na razie sobie odpuszczę. Powiem wam tak, ogólnie tysiaka da się wbić. Miałem Ruffsa i Rico w teamie, troszkę Rico później przestał grać dobrze, no i wiecie, nie dawaliśmy rady, bo w przeciwnej też był Rico i Ruffs i ten, który był lepszy, Rico i Ruffs, ten wygrywa. No po prostu Rico i Ruffs przejęli Brawl Starsa, jeżeli chodzi zwłaszcza o taki knockout, nie? Pewnie każdy tryb tak naprawdę, w którym mamy knockout, jakiś napad, gdzie mamy po prostu mutację. Na starciu to może nie tak do końca, ale wolę nawet nie wiedzieć, co tam na starciu się dzieje, bo tam w ogóle może być dym taki, że masakra. Także ogólnie, no to, to jest, widzowie, chore, nie? Ja się nie spodziewałem, że Rico i Ruffs aż tak przejmą całą grę, nie? Jakby tutaj mi się wydaje, że to jest takie granie, że kto trafi przypadkowo tymi kulkami, no to trafi, nie? Więc tutaj mógłbym tak naprawdę ulepszyć sobie Rico troszkę i troszkę wyżej go wbić teraz, nie? Bo się opłaca po prostu, ale ja nie mam go na dużym poziomie, mam na bardzo małym poziomie. Patrzcie, wyrzutnia piłek to okej, tylko musiałbym wszystko inne poulepszać, a ja nie mam pieniędzy. Jeszcze tutaj chciałem, wiecie, baza zrobić. Wszystkie pociski Rico odbijają się więcej razy, no właśnie o tym mówię. To jest chore, a ten Ruffs w ogóle jak działa? Ja się nawet chyba nie mogę zobaczyć, co nie? Chyba nie mogę. Czekajcie, nie, mogę. Ruffs, wiązka laserowej dubeltówki Ruffsa odbija się dłużej i dodaje jeden pocisk. No właśnie, to jest to, że tych dwóch chłopów przejęło Brawl Starsa moim zdaniem. Co wy o tym, widzowie, myślicie? Napiszcie i patrzcie to. Mamy raz, dwa, tak naprawdę, a po co ja liczę? Jak tak naprawdę jedenaście mutacji mi brakuje, czyli jedenaście postaci, ale jeszcze więcej, bo ja, ja postaci, widzowie, no mam pięćdziesiąt pięć na siedemdziesiąt dziewięć, więc tutaj generalnie brakuje nam tak naprawdę, widzowie, dwadzieścia cztery postacie. No jest to jeszcze dużo, ale Na cztery miesiące grania to mam dużo, widzowie, czy nie? Jak myślicie? Dużo nazbieraliśmy? Nawet dużo skinów, to na pewno. Mm, myślę, że pogram sobie, może spróbuję rankedy teraz, to w każdym razie, widzowie, dzięki za obejrzenie kolejnego potężnego zmagania się tutaj z pucharami i tak dalej. No myślę, że dobiję tutaj kolejnych ziomków na dwudziestą piątą i wtedy będziemy kombinowali z trzydziestkami, nie? Tak mi się wydaje, że trzeba będzie tutaj dwudziestki piątki ponabijać i kombinować trzydziestki kolejne, czyli wiecie, kolejne tutaj wiecie. W, w ogóle Angelo przegonił Lili na trzydziestce, to też jest ciekawe. Dobra, powiem wam tyle, widzowie. Siemano i dzięki za obejrzenie.